Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop dla Strzelca na luty 2023 roku. Zodiakalne Strzelce, ascendentalne, czy w Słońcu, w Księżycu. Możecie, kochani, oglądać ten horoskop, szukać odpowiedzi, abyście ją znaleźli na ten miesiąc. Jaki to będzie miesiąc dla Was? Tutaj Strzelec może liczyć na dobre wiadomości, ale też jakieś nowiny, podróże. Oczywiście spotkacie pomocnych ludzi na Waszej drodze, którzy mogą Wam wiele pomóc i wyjaśnić. Także na pewno jest dużo kontaktów i podróży. Zobaczmy, co w pracy, w karierze dla Was. Kochani, w praca, kariera. Tutaj, moi drodzy, idą zmiany na pewno bardzo duże. Jest rywalizacja też w pracy. Możecie się z kimś pokłócić, poróżnić. Ktoś może będzie chciał Wasze stanowisko, ale nie martwcie się. Sprawiedliwość do Was przyjdzie. Musicie walczyć o swoje w pracy, o swoje miejsce, o swoją pozycję. Nie dajcie się wygryźć i nie dajcie się zastraszyć w tym miesiącu, bo mogą być jakieś osoby, które naprawdę źle Wam życzą, wtrącają się w Waszą pozycję zawodową. Ale będzie dobrze. Dacie radę. Sprawiedliwość będzie stała po Waszej stronie. Co w finansach, kochani? W finansach. W finansach różnie, tak? Bo może być i dosyć dobrze, możecie otrzymywać jakieś propozycje pracy, dodatkowe oferty, ale tutaj tak, trzeba będzie się czegoś douczyć, trzeba będzie na pewno porozmawiać, zapewnić sobie taką możliwość tej dodatkowej pracy poprzez jakieś nowe umiejętności, zdobycie ich. Także to od Was dużo zależy, moi drodzy, jak Wy tutaj sobie poradzicie, tak? Także oczywiście te finanse, moi drodzy, będą, ale też niektóre sprawy mogą być zablokowane, tak? Będzie dużo wahania, zastanawiania się. Jeśli chcecie coś osiągnąć, no to działajcie, tak? Miłość, uczucia, moi drodzy.
Miłość, uczucia. Co w miłości? Tutaj jest przeciążenie. Oczywiście może partner, partnerka zwala na Was, że tak powiem, dużo obowiązków, ale też w miłości, moi kochani, może być oczywiście nerwowo, tak? Wy oczekujecie na coś innego, wy byście chcieli wspólnego wyjścia, jakiegoś zaproszenia gdzieś, rozmowy, wspólnej jakiejś takiej adoracji ze strony partnera, partnerki. A tutaj, moi drodzy, uważamy, że może partner nas zranić, czy partnerka. Może być coś nie po naszej myśli, przesunięte może być dużo spotkań. Także tutaj nie jest do końca takie dogadanie się w sprawach właśnie miłości, uczuć. Zobaczmy w domu, moi drodzy. Co w Waszym domu? W domu oczywiście tutaj może być powrót starego przyjaciela, czy też, moi drodzy, może być takie wahanie co do pewnych osób, impas, niewidzenie pewnych spraw domowych, zamiatanie pewnych spraw pod dywan, nawet bym powiedziała, w pewnym momencie. Ale oczywiście tutaj jest dużo zamieszania. Mogą być jakieś podróże, gdzieś będziecie wyruszać, ktoś będzie powracał do Was i tak dalej. Takie zamieszanie ogólne, ale myślę, że po takich rozmowach, po jakichś takich radach, podjęciu prawidłowej decyzji powinno być dobrze. Może być pomocny w tym mężczyzna, baran, lew, strzelec, tak? Tutaj. Zobaczymy w zdrowiu, moi drodzy. Zdrowie dla strzelca. Uhuhu. Tutaj, kochani, mogą być dolegliwości związane z jelitami, przeziębieniami, nagłą grypą, czy to korzonki, czy to jakaś rwa kulszowa, coś może dokuczyć. Nagły spadek energii, ale myślę, że dacie sobie radę. Koniec miesiąca przyniesie oczywiście wyzdrowienie, macie dużą ochronę z góry, dacie sobie w zdrowiu radę. Uważajcie też na ręce, bo mogą dokuczać, czy to ze względu na reumatyzm, czy to pogrypowe jakieś takie dolegliwości. I moi drodzy, niespodziewane sprawy dla strzelca w lutym.
No, ja bym powiedziała, że tutaj niespodziewanie w domu czy w rodzinie może być jakaś kłótnia, spór. Ktoś może mieć po prostu inne zdanie od Was i może Wam się nie podobać, możecie się odwrócić od tej osoby. Także nie dajcie się wtrącać zbytnio trzecim osobom w tym miesiącu do Waszego życia. Tak ja bym tutaj to widziała, kochani. Ja Wam życzę dużo spełnienia, dużo miłości, zdrowia. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.